Czy Thanos miał rację? Pomiędzy wydarzeniami z Infinity War a Endgame mija pięć lat i to jest pięć lat pokoju, dobrobytu i wzrostu. Jest o połowę mniej ludzi na świecie, przez co ekosystem się odradza, ludzie znajdują pracę, ludzie znajdują mieszkania, bo nagle jest gdzie mieszkać. Wiadomo, jest trauma, ludzie tęsknią za bliskimi, ale tak geopolitycznie yy, Ziemia wzrasta. A jak spojrzymy na to, co się dzieje po tym, jak ludzie wracają na Ziemię, to teoria, że Thanos miał rację, jest jeszcze bardziej prawdopodobna. Dlatego po resnapie, gdzie ludzie wracają już na Ziemię, mamy Celestiali, którzy próbują zniszczyć Ziemię, mamy Wandę, która próbuje zniszczyć Ziemię, mamy Spidermana, który chce iść na studia i przez co prawie niszczy Ziemię. W ciągu paru lat po snapie stało się dużo więcej złych rzeczy niż przez pięć lat, kiedy nie było połowy ludzi na Ziemi.